Hejka, dzisiaj absolutna nowość. Schab duszony z porem i cebulą oraz serkiem śmietankowym. Kochani, ten przepis jest przepyszny, prosty, taki, który każdy z Was musi przygotować u siebie w kuchni. Jeżeli szukacie alternatywy dla schabu, nie chcecie robić schabowych, tak jak zawsze, ten przepis jest właśnie dla Was. Naprawdę musicie go wykorzystać, bo jest przepyszny. A moja żona, jak zwykle, oszalała, kiedy pierwszy raz tego pysznego schabu w porze i cebuli spróbowała. Wystarczy zaledwie kilka składników, aby zrobić coś fantastycznego na obiad. Ja wykorzystałem schab z kością, gdyż uważam, że ma więcej smaku. A teraz uwaga, zostawiajcie lajki i komentarze pod tym filmem, a ja już w przyszłym tygodniu pokażę Wam super przepis na karkówkę pieczoną w piekarniku, jakie jeszcze nie jedliście.